Cześć, już za cztery dni premiera nowego dodatku do kart Pokemon, więc dziś tymi czterema boosterkami pożegnamy się ze starym Rebel Clashem, bardzo nudnym dodatkiem. No ale może w końcu trafimy tego Rainbow Giovanniego, na którego bardzo liczyłem. To jest jedna karta, która mi się w sumie podobała z całego dodatku. Także zaczynamy. Cztery różne opakowania. Małpiszon na końcu, może będzie najlepszy. I lecimy. Dobra, przerwa techniczna na włączenie pralki. Kontynuujemy. Przekładka. Karta energii, bardzo ładna. Nugget mamy. Tranquil mamy. O, ładna energia, nie mamy. Beznadziejny Litwick, beznadziejna konsola. Brzydki. O, ładny Scyther. Scyther poleci do koszulki. Vullaby, czymkolwiek jesteś. Hawlucha. Jako reverse i rzadka karta. Galariański Weezing w holo. Fajnie, że w holo, ale ten Pokemon jest ohydny. Jest tragiczny. Idziemy dalej. Jakaś jaszczura. Boosterki są nie byle jakie. Przyjechały prosto z dalekiej Anglii. Może będą lepsze niż polskie. Raz, dwa, trzy, cztery. Karta ognistej energii. Pedobear w wersji Pokemon. Ładna energia. To leci od razu do kolekcji. Pelipper. Meditite. Stanki. Grabin, Wingull, no coś ciekawego poproszę. Voltorb Holo, bardzo ładny, to mi się podoba. I rzadka karta Tragedia. Abomasnow. No niestety. Co my tu jeszcze mamy? Jeszcze jedna jaszczurka. Liczę na tego Rainbowa, ale... O, już mi się podoba. O, i dalej. Energia. Co to jest? Co on ma za nos w ogóle? To jest nos? Nos.
Dziwny Pokemon, nie znam. Medicham. Pokeball, to dobrze, to w kolekcji Pokeballi. Toxel, bardzo ładny obrazek. Galariański Mister, Mime Mamy, Snover, Pidove, Darumaka. W holo mamy Milcery. Z niego się chyba robi potem Pokemon Tort, z, czego, z tego co pamiętam, więc fajnie. I rzadką kartą jest drugi Abomasnow. No dobrze. W Małpiszonie cała nadzieja. <laughs> Chociaż jedną kartę trenera jakby się udało. Do kolekcji. No mówię, Rebel Clash jest beznadziejnym dodatkiem, jest totalnie nudny. W tym nowym będzie dużo kart. Są Charizardy. No, chyba też nic nie będzie. Generalnie jest teoria, że jeżeli się otwiera booster, jest taka jasna karta z kodem, nie ta zielona, to są karty holo. Więc raczej się można spodziewać, że będzie, będzie małpiszon, jak na opakowaniu. Karta energii. O, galariańska kopalnia. Fajne, to mi się podoba. Durant. Bardzo ładny obrazek. Electrode. Meditite, dziesiąty, Milcery. Growlithe, bardzo ładny. To jest chyba bliski kolega tego, teraz chyba nie znajdę, tego z dziwnym nosem. To mi się podoba. Jest dosyć śmieszne. Bunnelby w wersji plastelinowej. Wiewióra w rewersie i rzadka karta. O Jezus Maria. Probopass Pokemon Żyd. Super. No nastawiłem się, że będzie nudno i było nudno. Fajnie, że jest galariański Weezing. O. On od razu wleci sobie do albumu. Najważniejsza karta, którą dzisiaj wydropiliśmy, już jest w koszulce. A my czekamy na czternastego. Nowy dodatek. Zamówiłem sobie już boostery. Jestem mega podjarany, bo są tam super karty na wypasie, które bym chciał sobie pozdobywać. Bojkoty i Jigglypuffy i dwa Charizardy, z czego jeden taki naprawdę drogi i rzadki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Liczę, że tych boosterków otworzymy sporo i, i że będzie, będzie przyjemniej i weselej, weselej niż dzisiaj, bo no dzisiaj było widać dużo powtórek i rzadkie karty na poziomie naprawdę tragicznym. Widzimy się w kolejnym odcinku z openingu kart. Na razie, cześć.